Hej, witajcie, z tej strony Legion, Marvel Strike Force Arena. Tym razem spróbujemy sobie taki skład pokonać z takim Kangiem. I co my sobie tutaj użyjemy? Eternalsy Kang. No może coś takiego. Chociaż się zastanawiam też. No dobra, spróbujmy. Czy Loki by tutaj też czegoś nie zrobił? Ale może nie. No nic, zobaczymy, jak się to zacznie. No to najpierw Hulk, więc próbujemy tutaj. O, i poszło całkiem ładnie. Musimy zablokować Morgan. To przede wszystkim. No i teraz Kangiem musimy zabić Kanga, więc wchodzimy tu na pewno. No i teraz mamy Ikarisa, więc nie ma wyjścia. Bach. No i został Apocalypse. <laughs> No niestety, gościu. No i Kang go wykończył. I tak by to się <laughs> prezentowało. No nawet tak duży skład pada. Także to by było na tyle. Jak widać, da się takich pokonać też. Trzymajcie się i cześć.
Na imię mi Legion, masek zakładam. Na imię ci Legion, ciemność zapada. Składane twory do głowy mają ucztę. Ostatnia wieczerza, póki diabeł nie uśnie. Na imię mi Legion, Golgocie spłodzony. Na imię ci Legion, nienasycony. Składane twory do głowy mają ucztę. Ostatnia wieczerza, dla szczęścia truchle.